Nazywam się Alicja Bagińska. Urodziłam się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Braniewie. Tam też mieszkam i kształcę się w liceum ogólnokształcącym przy Zespole Szkół Budowlanych na profilu filologiczno-prawniczym. Interesuję się prawem, medycyną i modelingiem. Często jestem zapraszana przez fotografów do amatorskich sesji zdjęciowych. Podczas konkursu chciałabym zawrzeć nowe znajomości oraz przeżyć nowe przygody. W przyszłości zamierzam wyjechać z rodzinnego miasta, aby móc zacząć pracę jako modelka.